Masz nadwagę i otyłość, ale panicznie boisz się lekarzy. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak wygląda wizyta u lekarza i czego możesz się na niej spodziewać. Zapraszam. Cześć, tu doktor Kuba. Witam Cię na kanale doktor Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Na całym świecie ponad dwa miliardy osób jest otyłych. W Polsce statystyki również nie są optymistyczne. sześćdziesiąt dwa procent mężczyzn, a czterdzieści pięć procent kobiet cierpi na nadwagę i otyłość. Nadwaga i otyłość uznane zostały za choroby cywilizacyjne, stanowiące globalny problem zdrowotny. Otyłość zaliczana jest do najistotniejszych przewlekłych chorób niezakaźnych, a W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, wpisała otyłość w międzynarodowej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych pod kodem E sześćdziesiąt sześć. Wszystkie te informacje wskazują, że nadwaga i otyłość to powszechny problem, z którym zmaga się coraz większa liczba osób. Stąd logiczne wydaje się pytanie, kiedy powinnam, powinienem zgłosić się do lekarza. Otyłość jest chorobą przewlekłą, postępującą, bez tendencji do samoistnego ustępowania i z tendencją do nawrotów, charakteryzującą się nadmiernym gromadzeniem tkanki tłuszczowej, czego konsekwencją jest rozwój powikłań metabolicznych i niemetabolicznych oraz pogorszenie jakości życia oraz skrócenie czasu jego trwania. Nadwaga przez W H O określana jest mianem przedotyłości. Biorąc pod uwagę postępujący charakter choroby, skuteczne leczenie metodami dostosowanymi do indywidualnych potrzeb pacjenta należy rozpocząć już na etapie nadwagi. Jeżeli doszło do postępu choroby, każdy moment jest dobry, aby wdrożyć leczenie, którego celem jest zahamowanie dalszego rozwoju choroby, uniknięcie nawrotów, zapobieganie występowaniu powikłań spowodowanych nadmiarem tłuszczu w organizmie lub ograniczenie ich nasilenia oraz ogólna poprawa stanu zdrowia i jakości, a także przedłużenie życia pacjenta. Gdy już zdecydujesz się podjąć leczenie, spotykasz się z kolejnym problemem, mianowicie musisz zdecydować, do jakiego lekarza powinieneś, powinnaś się udać. Zgodnie z istniejącym modelem opieki zdrowotnej, leczenie otyłości powinno być podejmowane już na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej, gdzie lekarz rodzinny ma możliwość współpracy z interdyscyplinarnym zespołem złożonym z dietetyka, psychologa i fizjoterapeuty. Przy bardziej skomplikowanych przypadkach wizyta u endokrynologa wydaje się być bardzo rozsądnym rozwiązaniem. Z jakichś powodów leczenie nie przynosi oczekiwanych rezultatów, pacjent powinien zostać skierowany do specjalistycznego ośrodka, w którym zajmie się nim obezitolog lub chirurg bariatra. W Polsce praktycznie nie ma zbyt wielu specjalistycznych ośrodków lub interdyscyplinarnych zespołów dostosowanych w ramach ubezpieczenia zdrowotnego, które mogłyby wspierać lekarza rodzinnego w leczeniu otyłości. Pozostaje prywatna służba zdrowia i wąsko wyspecjalizowani specjaliści, w tym endokrynolodzy, którzy ukierunkują właściwe leczenie w oparciu o indywidualne potrzeby pacjenta. Zgodnie z aktualnymi rekomendacjami amerykańskich towarzystw endokrynologicznych, Każdego pacjenta ze wskaźnikiem masy ciała Body Mass Index dwadzieścia pięć i więcej należy diagnozować w kierunku występowania takich powikłań jak stany przedcukrzycowe, cukrzyca typu drugiego, zaburzenia lipidowe, nadciśnienie tętnicze, choroby sercowo-naczyniowe, niealkoholowe stłuszczenie wątroby, zespół policystycznych jajników lub niepłodność, hypogonadyzm męski, zespół bezdechu w czasie snu, astma oskrzelowa, zmiany zwyrodnieniowe stawów, wysiłkowe nietrzymanie moczu, refluks żołądkowo-przełykowy, depresja. Jednocześnie wszystkich pacjentów, u których stwierdzono te choroby, diagnozuje się w kierunku występowania nadwagi lub otyłości. Kiedy już odczujesz potrzebę wizyty u specjalisty, ważne jest, aby odpowiednio przygotować się na spotkanie z lekarzem. Chodzi o to, aby wizyta była jak najbardziej efektywna, a Ty jak najbardziej zadowolony, zadowolona z jej przebiegu. Na pewno zastanawiasz się, jak wygląda wizyta u mnie. Zanim jednak opowiem Ci, jak wygląda wizyta w moim gabinecie, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli spodoba Ci się ten film, zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście ten film zalajkować lub zasubskrybować mój kanał. A teraz wracam już do tematu. Jak wiecie, jestem endokrynologiem, diabetologiem i posiadam specjalizację z chorób wewnętrznych. Gro mojej pracy koncentruję wokół niechirurgicznego leczenia nadwagi i otyłości. Przed pierwszym spotkaniem zawsze proszę pacjenta o wykonanie pakietu badań, który pozwoli mi odpowiednio zdiagnozować jego stan. Zestaw niezbędnych badań różni się w zależności od płci i dostępny jest na mojej stronie internetowej w w w kropka mpacz kropka p l. Kobietom zalecam również wizytę ginekologiczną i badanie U S G piersi. Spotkanie z pacjentem rozpoczynam od standardowego wywiadu. Pytam o historię leczenia, czy wcześniej już były podejmowane próby leczenia otyłości, z jakim efektem. Pytam was o wasze ogólne samopoczucie, o funkcjonowanie na co dzień w domu i w pracy, o wasz sen, o jego jakość, jego długość. Pytam o dystrybucję tkanki tłuszczowej, gdzie ona się odkłada, czy są to biodra, brzuch, czy ramiona, czy jest obecny celulit. Ważne dla mnie jest również, jak osoba, z którą przeprowadzam wywiad, ma, jaką ma kondycję, czy łatwo się męczy. Pytam kobiety o miesiączki, o ich regularność, ich jakość. Pytam Was o, również o kondycję Waszej skóry, włosów, paznokci, bo często nie zauważacie tych zmian w codziennym życiu, gdyż rozwijają się one na przestrzeni miesięcy czy nawet lat. Badanie fizykalne obejmuje pomiar ciśnienia akcji serca, a także wzrostu i wagi oraz analizę składu masy ciała. Wskazane jest wykonanie również na czczo badań laboratoryjnych w godzinach porannych i to są morfologia krwi, lipidogram, poziom sodu, potasu, poziom glukozy, insuliny na czczo, poziom hemoglobiny glikowanej, czyli H B A jeden C, ocena czynności wątroby, to jest ALAT, ASPAT, G G T P i bilirubina całkowita, czynności nerek, to jest mocznik kreatynina, Jak również poziomy kwasu foliowego, poziom kwasu moczowego, poziom ferytyny, poziom L H, F S H, całkowitego testosteronu. Ponadto u kobiet poziom D-dimerów i poziom estradiolu między trzecim a piątym dniem cyklu, a u mężczyzn dodatkowo jeszcze proszę o wolny testosteron. Drobiazgowy wywiad, pomiar ciśnienia krwi, analiza składu masy ciała oraz badania laboratoryjne z krwi pozwalają na ustalenie przyczyn powstałych problemów zdrowotnych, powstawanie, powstawanie, postawienie właściwej diagnozy, dobranie właściwego leczenia, skrojonego na miarę i zapewnienie bezpieczeństwa kuracji. W przyszłości badania laboratoryjne i badania fizykalne umożliwiają monitorowanie postępów i monitorowanie bezpieczeństwa całej kuracji, bo to jest najważniejsze. To były najważniejsze informacje, które chciałem Wam dziś przekazać. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek w ramach przypomnienia do udostępnienia tych materiałów. Napisz w komentarzach o swoich doświadczeniach, zadajcie mi pytania. Na część z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Zatem do usłyszenia wkrótce. Odchudzajcie się z głową.